Cześć, z tej strony Superski, witam w programie Wywiady na spontanie. Ze mną jest Stek.
Siema.
Opowiedz coś o sobie w kilku zdaniach.
Y, Mam na imię Staś, lubię grać w Bedwarsy, y, zaj- często zajmuję się Discordem. Y, Moją pasją jest gra w piłkę, a także montaż filmów, robienie grafik y, i w sumie y, tworzenie no, filmów na YouTube'a. I to w sumie wszystko.
Dzięki za fajną wypowiedź. Czy możemy przejść do pytań?
Tak.
Jak ci mija dzień?
Y, Dzień mi- mija bardzo dobrze, y, lecz w sumie y, dopiero wstałem, więc jeszcze będzie pewnie wiele rzeczy.
Od jakiego czasu jesteś na platformie YouTube?
Y, Od y, niedługo będzie już rok.
Do jakich y, dążysz celów na YouTubie?
Y, No, chciałbym wbić dziesięć tysięcy, myślę. Y, I no dziesięć tysięcy jak na razie wystarczy, chociaż jak na razie tysiąc. Jak na razie tysiąc.
Mhm. Co najbardziej cenisz u innych ludzi?
Y, W sumie szczerość y, i w sumie tylko szczerość.
Mhm. Jakich youtuberów byś polecił oglądać poniżej szesnastego roku życia?
Y, YouTuberów do Minecrafta, tak?
Mhm. Tak.
Y, Moim zdaniem Elo Mordo, Mordo, Granderka y, i całą w sumie ekipę Akselotów, a także szefów, czyli tam no Waderek, wiesz, o co chodzi.
Mhm. Tak. Jakie były twoje początki na YouTubie?
Y, No, początki na YouTubie nie były zbytnio ciekawe, ponieważ grafiki, grafik w ogóle nie było, montażu filmów również nie było. Y, Na początku mojego kanału, czyli parę pierwszych filmów robiłem tam y, tak jakby Grizzly albo jakieś tam budowy bez shifta, oczywiście bez makro, y, na replay modzie, więc to nie były za ciekawe i też dużo nie wniosły na mój kanał zbytnio.
No. Y, Co uważasz o patostreamerach?
Y, No, moim zdaniem zbytnio są niepotrzebni na YouTubie ani na Twitchu, więc, y, więc nie, nie mam co powiedzieć, tylko moim zdaniem są niepotrzebni.
Masz dziewczynę?
Nie.
Jaką masz myszkę?
Y, Glorious Model o Software Minus y, i Bloody A siedemdziesiąt.
Ile czasu zajmuje ci wymyślenie, nagranie, zmontowanie i opublikowanie filmu na YouTube?
Y, Ogólnie grafik nie robię sam. Y, Monta montażem też się ja nie zajmuję, ponieważ y, m- niby montuję filmy, tak jak powiedziałem, ale nie montuję tak, jakbym chciał. Y, Dlatego montuje mi mój montażysta. Y, Samo nagranie schodzi mi około czterdzieści minut, ponieważ y, fragmenty są y, niektóre wycinane, niepotrzebne.
Więc tak myślę, że skoro montażysta montuje mi tak parę godzin, yy, grafika się robi szybko, a jest ładna, no tak, tak myślę, że jeden odcinek powstaje w przeciągu dziesięciu godzin. Coś tak mi się wydaje, ponieważ montaż, montażysta głównie yy, ten czas zabiera przez to, że montuje film, ale yy, tak jakby daję mu ten czas, ponieważ te filmy montuje bardzo ładnie.
Mhm. Farbowałeś kiedyś włosy?
Yy, nie.
Jakie lubisz oglądać kategorie filmów?
Yy, Kategorie filmów, powiem Ci szczerze, że ja lubię oglądać takie bardziej, gdzie jest jakaś akcja, a jak yy, albo przy, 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 przyrodowe po prostu.
To wszystkie pytania, które zostały przygotowane dla Ciebie. Dzięki za, wzię- za wzięcie udziału w programie, a także za udzielenie odpowiedzi na nasze pytania.
Dziękuję.
Masz coś do przekazania widzom?
Yy, pozdrawiam i to tyle.
Drogi widzu, zachęcamy do polubienia naszego wywiadu, a także do zasubskrybowania naszego kanału, by z nami być na bieżąco. Zapraszamy również do dołączenia na nasz serwer Discord, link w opisie. Do usłyszenia.